Teraz już wiedział jak.
Obawiam się, że jutro będzie jeszcze zimniej. Trudno, ale możesz mieć ciepłe sny. Dobranoc.
Jutro zimno? George nie mógł się doczekać.
Włóż czapkę!
Wszystko szło zgodnie z planem. George zrobił lodowy zestaw do gry w kręgle. Wreszcie świetnie się bawił. Wtedy skoczek zrobił coś niespodziewanego. Początkowo George myślał, że wiewiórki nie lubią gry w kręgle. Ale skoczek chciał się dostać do zamrożonych orzechów.
George i Skoczek do wieczora grali w orzechowego hokeja. Potem George przygotował się na następny dzień. Rano George ubrał się ciepło.
Nie potrzebujesz czapki ani szalika. Dziś jest cieplej.
Dzień był piękny, czyli zimą można się dobrze bawić. Tyle, że teraz było za ciepło i woda nie zamarzała. Tyle myślenia nad nową zabawą i wszystko na marne. Zima. To taka karuzela nudy.
Już zaczęło padać? W nocy ma spaść pełno śniegu. No, dobrze, że kupiłem szuflę.
Może wymyślanie zabaw nie poszło na marne. Dzięki niemu George przetrwał nudną część zimy aż do pierwszego śniegu.
George, do domu wpada śnieg.
Tak, zima jest jak karuzela. A małpy uwielbiają karuzelę.
A więc udało ci się nagrać świerszcza. Czy to jeden z tych? Takie cykanie świerszczy w nocy to jeden z najpiękniejszych dźwięków lata na wsi. Ale jeden świerszcz cykający w domu może spędzić sen z powiek. Czy mamy świerszcza w domu? Cóż, zapewne chciałby się wydostać i wrócić do domu. Masz, złap go i wypuść na dworze. I mała wskazówka, świerszcze schodzą się do światła.
Zagadka została rozwiązana i George wiedział, czego szuka. Zadanie wydawało się proste. George był sprytniejszy od małego świerszcza i potrafił być szybszy.
Nagle jakby pukanie. George uwolnił świerszcza w nadziei, że ten wróci do swojego domu.
Wypuściłeś świerszcza? Doskonale! Jestem pewny, że będzie ci wdzięczny. No dobrze, widzę, że mały świerszcz może narobić dużego bałaganu. Uff, gotowe. <laughs> A, idziemy spać. A, jesteś pewny, że został na dworze? Widzisz, George, jeżeli go nie złapiemy, to nie zmrużymy oka.
No przecież!
Pan w żółtym kapeluszu nie złapał świerszcza, ale znalazł rozwiązanie. To był idealny dzień na spacer i wdychanie zapachów. I to właśnie robił George. Nos prowadził George'a do najlepszych zapachów. Wreszcie doprowadził go do zapachowego raju.
Cześć, George. W środku pachnie lepiej, wiesz?
George nie mógł uwierzyć, że z tych zwyczajnie pachnących rzeczy mogą powstać wspaniałe wypieki. Zastanawiał się, jakimi czarami posługują się cukiernicy. Nagle dźwięk przebił się przez zapachy. Przyjaciółka George'a Gnocchi walczyła właśnie z największym przeciwnikiem, ogromną kokardą na szyi. George nie rozumiał kociego, ale grzecznie słuchał. Gnocchi była zachwycona, że nie musi już słodko wyglądać. George stał się jej kocim bohaterem. George niemal zapomniał, że zajmuje się właśnie wąchaniem. Wtedy dobiegły go zapachy z kuchni mistrza Spaghettiego. Kuchnia mistrza Spaghettiego była dla nosa jak cyrk.
Gnocchi, il mio gatto dolce. Zgubiłaś wstążeczkę? No już spokojnie. Pa, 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 du. No, ślicznie wyglądasz. Witaj, Giorgio. Co u naszego Cappello Giallo Grande? Nie mogę się pobawić. Szykuję wyjątkowy obiad dla słynnej krytyk kulinarnej Sali Tessio. Ho, po jej dobrej recenzji restauracja jest pełna gości. No i dlatego to ważne, by wszystko wyszło idealnie. Ona ma bardzo subtelny smak.
Mówił pan, że będzie świeży chleb.
O!
Nie dostałam chleba.
Smak ma bardzo subtelny, <laughs> ale głos to już nie.
To twarde coś to spaghetti? W ogóle nie pachniało. George chciał mieć niezłamany kawałek. Widział, jak kucharz wkłada spaghetti do garnka. Słabo pachniało, a wydobywająca się para była gorąca. George musiał uważać. Spaghetti się zmieniło. Może, może to nie tylko cukiernicy. Może wszystkie kuchnie są czarodziejskie. Ten garnek przemienia twarde rzeczy w miękkie rzeczy. Co jeszcze można by zmiękczyć? Mięciutkie jajko. Byłoby zabawnie. Dobry kandydat do zmiękczenia.
Uuu, um, mm, uu, ten chleb jest całkiem dobry. Mm, Nie upiekł pan go chyba sam.
O, wszystko jest tu mojej roboty. Podaję najświeższe i najlepsze dania w mieście. I szykuję specjalny makaron tylko dla pani. Bardzo delikatny, bo ma pani subtelny smak.
Pycha.
Wielka cebula była dość twarda. A.
O rety, nie włożyłem marynarki. Dzień dobry, paczuszka dla pana.
Bardzo panu dziękuję. Kupuję i sprzedaję piłki z autografami. Są bardzo drogie. Ta jest od Freda dogrywki. Dzisiaj spodziewam się wielu przesyłek. Wszystkie są bardzo kosztowne.
Rozumiem. Dopilnujemy, żeby do pana dotarły. Zapomnieć o Liberii. Ech, Liberia jest dla portiera równie ważna jak jego drzwi.
Co tam, Serdelku? E, ostrożnie! Tam w środku jest... Olej. Niedobrze. To moja ostatnia czysta koszula. Nikt mnie nie może zobaczyć w takim stanie. Muszę wyskoczyć do pralni. Za chwilę wrócę. Zostajesz na posterunku.
Serdel wiedział, co jest najważniejsze. Pilnować George'a. George zauważył liberię portiera i spodobała mu się. Jeszcze nigdy nikt mu nie salutował i Serdel poczuł się nagle bardzo dumny z siebie.
Liberia portiera jest równie ważna jak jego drzwi.
Serdel czuł, że musi ściągnąć liberię z małpy, ale jednak najpierw obowiązki.
Widzę, że masz dziś nowego pomocnika. To miło, że nie jesteś sam.
Proszę powiedzieć, jak szybko może pan usunąć tę plamę?
Tę ogromną, tłustą plamę?
Tak, chodzi mi dokładnie o tę plamę. O tę wielką plamę z tłuszczu.
Nie wiem, musiałbym spróbować.
Niech będzie. Niech pan próbuje, ja zaczekam, bo mój pies pilnuje porządku.
Serdel starał się ściągnąć liberię z George'a. To wtedy odkrył, że George ma łaskotki.
Przesyłki!
Serdel nie chciał, żeby ludzie myśleli, że portierem w jego budynku jest małpa. George postanowił otworzyć najbardziej intrygującą paczkę. Trzeba zrobić porządek. W holu nie może być bałaganu. Serdel chciał powiedzieć George'owi, że to nie jego paczki. Ale George uznał to za zaproszenie do zabawy.
Serdel nieraz aportował tenisowe piłeczki, ale żadna nigdy nie smakowała atramentem. To były cenne piłki, których portier miał strzec jak oka w głowie. Serdel nie umiał przekonać George'a, by nie otwierał cudzych paczek. Ale potrafił grać w obronie. Czasami małpka ma nową rozrywkę, która pochłania ją bardziej niż wszystko na świecie. George'a pochłonęła obserwacja małej pandy na stronie Miejskiego Ogrodu Zoologicznego.
A, George, długo tu będziesz siedział? Dzisiaj mam sporo pracy, a ty siedzisz przy komputerze od samego... A, więc to pochłania twoją uwagę. Mała panda. Wiesz, że to jest transmisja z naszego zoo? Niedaleko stąd? No, możesz tam iść i obejrzeć ją sobie na żywo, w naturalnym środowisku. Bądź grzeczną małpką!
George mógł myśleć tylko o jednym. O małej pandzie. Mała panda. Mała panda.
Patrz, mamo, flamingi!
George nie chciał zabłądzić i stracić cennego czasu. Jak wybrać właściwą drogę? Duża, wyraźna mapa. Postanowił kierować się nią w swoich wędrówkach po zoo.
George znalazł pandę. Mapa naprawdę się przydała. To było o wiele lepsze niż siedzenie przed komputerem. George mógł się gapić na pandę godzinami. I gapił się. Aż zrozumiał, że maluch nie może znaleźć liści do jedzenia.
Jest tu kto? No to zamykam.
Czas szybko leci, kiedy się patrzy na pandę. George postanowił wyjść, zanim zamkną zoo.